Matura próbna z wydawnictwem PAZDRO, poziom podstawowy. Zadania 11 do 20, zadania zamknięte. Arkusz zgodny z wymaganiami egzaminacyjnymi na rok 2021. Zadanie 11. Pierwszym wyrazem ciągu arytmetycznego jest 2. Szóstym wyrazem jest 17, czyli A1 plus 5R równa się 17. To jest na podstawie wzoru AN, to jest A1 plus n minus 1 razy R, czyli 2 plus 5R jest równe 17, 5R jest równe 15, czyli R jest równe 3. Czyli jest to odpowiedź A. O ciągu możemy powiedzieć, że. No i mamy tutaj cztery różne odpowiedzi. Trzeba będzie sprawdzać po kolei. 12 razy 3 jest 36, razy 3 jest 108, razy 3 jest 324. Czyli jest to ciąg geometryczny o ilorazie równym 3. W takim razie zaczynam od policzenia sumy. W pierwszych trzech przykładach jest suma do policzenia. No i mam nadzieję, że w miarę szybko ta odpowiedź będzie. S9 to jest A1, czyli 12, 1 minus Q, czyli 3 do potęgi dziewiątej, przez 1 odjąć 3. To jest 12, 3 do dziewiątej odjąć 1 przez 3 odjąć 1. 3 odjąć 1 to jest 2, czyli to się tutaj skraca. 6 razy, no i tutaj teraz na kalkulatorze będę odpowiednią ilość razy musiał wcisnąć trójkę, żeby wyliczyć 3 do potęgi dziewiątej. 19 683 odjąć 1. 6 razy 19 682 i razy 6 118 092. No i to jest na szczęście odpowiedź A, czyli dalej już nie trzeba sprawdzać. Zadanie 13. Dany jest równoległobok A minus 2, 2, B 2, 1, C 6, 4 i mam znaleźć równanie prostej, w której zawiera się bok AD, czyli to jest ta prosta. Ta prosta jest równoległa do prostej BC, czyli będę musiał wyliczyć współczynnik kierunkowy prostej.
Y2 odjąć y1 przez x2 minus x1. I to jest prosta, współczynnik kierunkowy prostej BC. Czyli tu jest x1, y1, x2, y2. Czyli współczynnik kierunkowy prostej BC to jest 4 odjąć 1 przez 6 odjąć 2, czyli 3 czwarte. Zatem współczynnik kierunkowy prostej AD równoległej jest taki sam, 3 czwarte. No, czyli wynika z tego, że to jest odpowiedź B lub D. Y równa się współczynnik kierunkowy 3 czwarte x plus współczynnik B. I ta prosta równoległa przechodzi przez punkt A, czyli podstawiam współrzędne punktu A. 2 równa się 3 czwarte razy minus 2 plus b, czyli 2 równa się minus 3 drugie plus b, czyli b równa się 2 plus 3 drugie, czyli 2 plus 1,5, czyli 3,5, czyli 7 drugich. Wynika z tego, że jest to odpowiedź B. Bo prosta tutaj jeszcze to podstawiam w to miejsce, czyli y równa się 3 czwarte x plus 7 drugich. Zadanie 14. Dane są punkty na obwodzie koła. Cięciwy Vx i Vy przecinają się w punkcie Z. Kąt ma 72 stopnie 38 stopni zaznaczone na rysunku. Jaką miarę ma kąt VZW? VZW to jest ten kąt. Kąt 38 stopni jest oparty na łuku VY. Na tym samym łuku jest oparty kąt ten tutaj VWZ czy VWY. Czyli kąty wpisane oparte na tym samym łuku mają taką samą miarę, czyli ten kąt ma 38 stopni. No i jeżeli chcę wyliczyć kąt alfa, to suma kątów w trójkącie jest 180 stopni, czyli to jest 180 odjąć 72 i odjąć 38, czyli to jest 180 minus 110 stopni, czyli alfa to jest 70 stopni. 70 stopni, czyli to jest odpowiedź C.
Średnią arytmetyczną liczb jest 6, czyli 2 dodać 3, dodać 5, dodać A i dodać B przez 5 liczb, czyli podzielone przez 5 i ta średnia jest równa 6. Mam wyliczyć średnią liczb A i B, czyli A plus B przez 2. To mam wyznaczyć. Mnożę to obustronnie razy 5. Przy okazji dodaję 2 i 3 jest 5 i 5 jest 10, czyli mam 10 plus A plus B jest równe 30. Przenoszę 10 na drugą stronę, czyli A plus B jest równe 20. No i potrzebuję A plus B przez 2, czyli dzielę obustronnie przez 2. A plus B przez 2 jest 10. Czyli jest to odpowiedź C. Zadanie 16. Urna zawiera 20 krążków z numerami od 1 do 20. Musimy wziąć krążek z wydrukowanym numerem parzystym i wielokrotnością trójki. Ile jest takich przypadków? Musi być parzysty i musi być podzielny przez 3, czyli krótko mówiąc musi być podzielny przez 2 i przez 3, czyli podzielny przez 6. A takimi liczbami od 1 do 20 to jest 6, 12 i 18, czyli to są trzy liczby, czyli odpowiedź B. Zadanie 17. Obwód trójkąta prostokątnego jest równy 12, jego przyprostokątne mogą mieć długości. No to tutaj od razu wiadomo, 3, 4, 5 to trójkąt egipski, ale na wszelki wypadek jeszcze, żeby nie było wątpliwości, to sprawdzę, czy to rzeczywiście jest ten trójkąt. 3, 4, czyli stwierdzenia Pitagorasa 4 do kwadratu plus 3 do kwadratu równa się c kwadrat. C kwadrat to jest 16 plus 9, c kwadrat jest 25, czyli c jest równe 5. Czyli obwód to jest 3 plus 4 plus 5, czyli 12. Czyli odpowiedź C. Zadanie 18. Na płaszczyźnie kartezjańskiej dane są punkty AB. Jeżeli trójkąt ABC jest trójkątem prostokątnym z kątem prostym przy wierzchołku A, to wierzchołek C tego trójkąta może mieć współrzędne.
Kąt prosty przy wierzchołku A, czyli A, B, C. Tutaj jest kąt prosty. Albo będę sprawdzał stwierdzenia odwrotnego do twierdzenia Pitagorasa, czyli policzę odległość AB. No i potem będę musiał policzyć jeszcze z punktem tym podanym w zadaniu AC i BC i sprawdzić, czy spełniony jest warunek A kwadrat plus B kwadrat równa się C kwadrat. Albo będę sprawdzał, kiedy proste AB i proste AC są prostopadłe. I będę liczył współczynnik kierunkowy dla prostej AB, czyli to jest y2 odjąć y1 przez x2 odjąć x1, czyli 4 przez 2 to jest 2. No i teraz w takim razie współczynnik kierunkowy prostej prostopadłej musi być odwrotny i przeciwny, czyli musi być minus 1 druga. No i sprawdzam. Prosta AC, współczynnik kierunkowy prostej AC dla odpowiedzi A. No i tak długo będę liczył, aż otrzymam minus 1 drugą. AC, czyli od punktu C, czyli od minus 4, odejmuję punkt A, czyli minus dwójkę, czyli tutaj od 4 odejmuję minus dwójkę i potem od 10 odejmuję szóstkę. I od 10 jest odjęta szóstka, czyli to jest minus 2 przez 4, czyli minus 1 druga. No i udało się za pierwszym razem trafić od razu na tą prostą. Zadanie 19. Wyznacz Z, pierwiastek trzeciego stopnia z 9 razy Z razy pierwiastek trzeciego stopnia z 3 równa się 3. Mnożenie jest przemienne, czyli mogę sobie tutaj to Z na początek dać. Jeżeli pierwiastki są tego samego stopnia, to mogę te pierwiastki przez siebie mnożyć, czyli mam pierwiastek trzeciego stopnia z 27. Pierwiastek trzeciego stopnia z 27 to jest 3 i po podzieleniu przez 3 z jest równe 1. Czyli odpowiedź D. I zadanie 20. Romb o boku długości 6 i kącie ostrym alfa ma pole równe 18 cm2. No, wzór na pole W tablicach jest a kwadrat razy sinus alfa. I jak do tego wzoru podstawię, to od razu mam rozwiązanie. 18 to jest 36 razy sinus alfa. Po podzieleniu przez 36 mam 1 drugą równe sinus alfa, a sinus alfa dla kąta ostrego równe 1 druga, to znaczy, że alfa jest równe 30 stopni. I w zadaniu 20 mamy odpowiedź A.